Dzień dobry, witajcie. Czekałem, czekałem i się doczekałem. Jest włoski potwór z działami 457 mm wyposażonymi w sapy i apeki, pociski PPO o kalibrze 457 mm. Oczywiście jest to work in progress, omówimy sobie okręt testowy, który się może jeszcze zmienić, ale mniej więcej będziecie widzieli, jak to wygląda, z czym to się je. Mówię sobie parametry i tak pokrótce, co to może być w zasadzie. Niestety w tym momencie nie wiem jeszcze, za co on będzie, kiedy i w ogóle jest to pierwsza iteracja testowa, więc może być tak, że w ogóle <laughs> nie będzie, a może być tak, że niedługo wejdzie, ale zobaczymy. No wygląda ciekawie, na dzień dobry. Kamo jest naprawdę piękne, ładne, podoba mi się. Trochę te wieże tak źle kontrastują, bo wyglądają, jakby je wyciągnąć z bardzo dawna, ale taki mi to z bardzo bunkier przypomina. Nie wiem, no może mi się to źle kojarzy i ktoś teraz syknął, jak to usłyszał, ale tak jakby na dzień dobry. W każdym razie, cóż, zaczniemy sobie od opancerzenia. A jest co najmniej ciekawie, bo jest to sporo, mamy po 32 na dziobie i na rufie, 32 tutaj pokładu, tu mamy 32 pancerzy kazamat, tu mamy 50 i tu co ciekawe, mamy kawałek pokładu 120, później 170, tu mamy też 120 pokładu, tu mamy 50, tutaj to w zasadzie, no, hajakami niskich kalibrów, to w sumie poza tutaj tymi paroma nadbudówkami, tymi elementami, to będzie całkiem ciężko. Już tam później wyższe kalibry, no to tu mamy znowu rufę, tu mamy też 120, no ciężko, tu znowu 32, 32. No i najgorsze jest to, że to jest już pancerz cytadeli. Cytadela jest dosyć wysoko, widzicie, ma format takiego T i tu ono wystaje, to jest tylko 457 mm, tylko i aż tylko, bo na daleko będzie ciężko, ale bliżej wyższe kalibry, no to tu się będą wbijać bez problemu. No i tu jest bąbelek przeciwtorpedowy i tu jest całkiem sporo jeszcze przestrzeni do cytadeli, która ma jeszcze 100 mm, więc w sumie tam pod wodą będzie ciężko, raczej ciężko się wbić, tu będą wchodzić cytadele, no i oczywiście ewentualnie gdzieś tam front, jak tylko nie zrykoszetuje, przepraszam, tam była rufa, a tu front. No i w sumie z tego pancerza to jest całkiem, całkiem sporawo, co niestety odbija się na HP-kach, bo HP-ków mamy tylko 79 200, co jak na pancernika 10 tieru szału nie robi, za to obrona przeciwtorpedowa aż 39%, więc całkiem nieźle. 40% prawie obrony. Główna artyleria, tak jak wspomniałem, 457, 30 sekund przeładowania, czas obrotu też 30 sekund, rozrzut 210, zasięg 19,3. No i mamy PPO, które mają 16 600 alfy i 114 mm penetracji. Naprawdę, konkretnie. No to będą ładne cytadele wchodziły w niektóre miękkie cele. 757 metrów prędkość wylotowa, co już szału nie robi, trochę to będzie leciało. No i pepeki to 762 metry i 14 900 uszkodzeń. Cóż, no te jak wejdzie w miękkie, to będzie bolało. W tym przypadku przy penetracji 114 mm to nawet wcale nie musi być aż tak miękkie, bo no będzie wchodzić, oj będzie, o ile wejdzie oczywiście, wiadomo.
Jak wejdzie, to zaboli. O, artyleria dodatkowa, mamy tu 8 podwójnych 135 o zasięgu 7,3 km bazowo, przy ładowaniu 10,7, czyli sporo, ale też są sapy PPO, 3050 uszkodzeń, 38 mm penetracji, 875 metrów prędkość wylądowa. I ogólnie, no, to wszystko fajnie wygląda, ale jest jeden problem, one nie mają poprawionej dyspersji, czyli celności. Są standardową celność, posiadają standardową celność, jeżeli chodzi o dodatkową na tym tierze. Przynajmniej jak na razie, może się to zmieni, fajnie by było, bo one mają całkiem ciekawy układ, tak, że na burtę by strzelało ich aż 5, nie? Tu 3 burtowe i 2 centralne, więc w sumie one tutaj całkiem przyjemne miałyby kąty, więc nie byłby to głupi pomysł, gdyby dali poprawioną trochę poprawioną dyspersję tej dodatkowej. Mielibyśmy tutaj takiego ciekawego kandydata dla Ohio, konkurencję. No, na blisko, z tym pancerzem, czemu nie w sumie? Czemuż by nie? Atak lotniczy to dwa klucze z bombami głębinowymi, 30 sekund przeładowania, 2000 uszkodzeń, zasięg maksymalny 11 km i dwie bomby po 4900 w dropie. Obrona przeciwlotnicza, można powiedzieć, bardzo włoska, bo 4,6 zasięgu. Stałych uszkodzeń jest całkiem fajnie, bo krótki to jest 252, średni 392 i daleki, o ile 4,6 można nazwać dalekim, to 70 uszkodzeń stałych. Mamy do tego 4 eksplozje, także z pelotką jest całkiem przyjemnie na blisko na tym średnim i bliskim dystansie ona zaboli. Nie będzie to jakiś mega ból, ale jednak lotniarz go odczuje. No i trochę ta pelotka zada uszkodzeń. Fajne są tutaj te działka, ładnie to wygląda, ładnie się to prezentuje. No ładnie jest ogólnie, no, wizualnie mi się mega podoba. Manewrowość 35 węzłów, czyli spoko. Aż 1000 metrów promień skrętu, o, całkiem sporo. Czas przestawienia steru 17 sekund. No i kamuflaż to 15,2, a z powietrza 12,5. Pamiętajcie, że oczywiście te wszystkie parametry są jeszcze bez kapitana i modułów, które jeszcze się można poprawić. Ciekaw jestem, nie grałem tym jeszcze, bo nie mogę się dzielić, jakby wiecie, odczuciami z bitwy, ale na pewno gdzieś tam zaraz po nagraniu sobie ten trochę poplumkam, bo bardzo mnie zaciekawił ten pancernik. Wygląda naprawdę kozacko. Kurde, wizualnie jest bardzo piękny. Trochę, mówię, jakby te wieże tak trochę poprawić, trochę mniej, ale idzie się do tego przyzwyczaić, nie? Jakby ta koncepcja, jakby tak dodać mu trochę tej, polepszyć mu dyspersji dodatkowej, te sapy, bo sapy na głównej, wygląda to całkiem ciekawie. Mamy R-kę standardową 15 sekund działania, czas przeładowania 80 sekund, naprawkę 396 HP na 28 sekund działania, czas przeładowania 80 sekund. No i mamy samolot zwiadowczy, który daje 20% zasięgu, 100 sekund działania, 240 przeładowania, no i myśliwiec 60 sekund działania, 90 przeładowania. Myśliwce to w zasadzie zapominamy i nie bierzemy tego, pomijamy myśliwce, bo one i tak obecnie praktycznie nic nie robią, ale jakby kogoś poniosło, bo mamy 19,3 zasięgu, więc samolot zwiadowczy nie jest wcale takim złym pomysłem. Gdzieś tam jak nam bitwa się trochę średnio potoczy, popłyniemy na złą flankę, posprzątają i tak dalej, no to gdzieś tam ten samolot może się przydać. Bo obstawiam, że raczej zbyt snajperski pancek to nie będzie. No mamy 210 rozrzutu, w tym momencie nie pamiętam, ile on tam dokładnie będzie miał sigmy. No ale dajcie znać w komentarzach, co myślicie, bo prezentuje się całkiem ciekawie. No i ciekaw jestem, za co będzie, bo gdybanie, jeżeli chodzi o okręty, które WG wypuszcza, gdybanie za co dany okręt będzie, to ostatnio jest trochę losowanko. Miało już nie być okrętów za stal 9 tieru, a tu proszę bardzo. Halford za węgiel, będzie nowy krążek za punkty badawcze 9 tieru. No i ciekaw jestem, za co? Jak obstawiacie? Stal? Stal. Badawcze, byleby nie za badawcze, za stal bardzo chętnie. W sumie ostatnim pancernikiem ze stal był Incom i to już jakiś czas temu i to też tak w sumie ostatnio duże kalibry ze stal dają, nie? No, poza Burgundią to Shikishima, Incom i to w sumie sapy 457 mm, no bardzo chętnie, bardzo chętnie. 16 600, oj będzie bolało. Oj, będzie bolało. Tutaj nawet pena będzie. To nawet nie sama cytadela, ale peny z tych sapów będą naprawdę piekły. Tam, gdzie będzie miękko, tam będzie ciekawiej. Tutaj te 120 mm. O, czyli raczej będziemy się tym okrętem ustawiać tyłem, ze względu na to pokład pancerza, te 120 tu, które jest tu. Tu to jest w sumie te 32. To będzie bolało, stąd będzie rykoszetować. Tu jest 120, 120, te 170. No, tu jest nawet 200. Te nie za dużo tych 19 mm tutaj tego, gdzie niszczyciele i tak dalej mogłyby zadawać konkretne uszkodzenia. No nie wygląda to za ciekawie. Znaczy dla pancernika wygląda to ciekawie, ale no HP-ki będą się kurczyć. 79 200. No dobra, bo już tak trochę się rozmarzyłem. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach, jak tam się zapatrujecie. Wygląda pięknie. A jak się będzie sprawdzał, to się dopiero dowiemy, jak NDA zejdzie. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Bye.